Przedsionek Apache. Stan. Stan bardzo dobry. No myślę, że można byłoby powiedzieć, że praktycznie rozłożony tylko i wyłącznie do zdjęć. Ładny, szary spód, czyściutki. Czyściutki. On ma taki sztywny stelaż. Tutaj macie moskitierę w lewym oknie. Oczywiście można ją, można ją, e, tą ścianę wymienić i, i wstawić na prawą stronę. Możliwość pięcia pasów sztormowych na zasadzie takiego paseczka, co tutaj nie ogranicza Was do tych wpinek, że coś może nie pasować, tylko zaciągacie pasem i już wszystko jest kompatybilne. E, zamki jak najbardziej sprawne, wszystkie ściany wypinane. Tutaj tej moskitiery nie ma, mówię, na tej jednej ścianie kedra bardzo długa, wpięta, dlatego ten zamek specjalnie sobie tutaj odsunąłem, aby mógł tutaj wejść. No i firany są na takich plastikowych prowadnicach, co bardzo lu-, co bardzo lubię. Tutaj możecie sobie tym zrobić wstążeczkę, aby nam tutaj to nie wylatywało, związać i wtedy jest bardzo stabilnie, czego ja nie będę robił, bo nie potrzebujemy. Są dwie dodatkowe rurki jeszcze na dach, uwzględniając, że jest to przedsionek gdzieś tam na zasadzie osiemset do osiemset pięćdziesiąt. Za chwilkę to przemy-, przemierzymy i potwierdzimy. Zapraszamy serdecznie. Zespół Kocham Kemping.